Cześć! Słuchasz podcastu O Tym Się Nie Mówi Magdy, Gosi i Honorki. Rozmawiamy o życiu, pracy, rozwoju, rozterkach i inspiracjach do zmiany i działania. To miejsce, w którym chcemy dzielić się swoimi doświadczeniami, pozwolić ci złapać dystans, oddech i nowy punkt widzenia. Dołącz do nas.
Okej. I to taki odcinek z, troszkę z innej beczki, bo jesteśmy już po którymś nagraniu i chyba trochę sporo się już nauczyłyśmy, ale też wiele błędów swoich poprawiałyśmy i ten podcast ulepszałyśmy. Jakbyście miały powiedzieć, no, co takiego się zmieniło albo co ulepszałyśmy, co by wam pierwsze przyszło do głowy?
No mi?
O Jezu, jak ja to lubię.
A, no tak, bo um, jak tak rozmawiamy ze sobą, to pierwsze, kurczę, mega to lubimy, tak? I się w tym odnajdujemy, to jest miłe i przyjemne.
No mi się poprawia w ogóle język polski czasami tylko. Czasami. Jak mi się receptory dobrze złączą w mózgu, to mi się coś tam poprawi. Ale czasami faktycznie wracam do e, no, swoich starych nawyków.
I sprawdzimy, ile razy w kolejnym sezonie będziemy musiały dzwonić.
No to jest normalne.
O, dzwonek się zaciął.
Bo trzymasz u góry. Bo, no, bo trzymasz u góry.
O! Ale widzisz, może to jest dobra wróżba, będzie mniej pomyłek słownych.
<laughs> Tak. Tak.
No tak, no na pewno wprowadziłyśmy taki myk, że jak ty, Madzia, się y, mylisz, to
No.
To my robimy dryń, dryń.
jest, to my robimy dryń dryń.
No i jest okej. No czuję się wtedy wprawdzie jak w szkole, brakuje mi tylko woźnej ale, z miotłą, ale dobra, no jest w porządku.
A no ponieważ zbieramy trochę informacji zwrotnych, no i prawdą jest taką, że no nie wiem, te nasze odcinki ktoś tam słucha, zanim je puścimy, no to też zbieramy trochę informacji zwrotnej o tym, jak sobie radzimy. Ja na przykład dowiedziałam się, że uwielbiam słowo refleksja i że mam bardzo dużo refleksji do refleksji, nad czym pracuję. A wy?
Ja za mało mówię i mam kijek w tyłku, więc wyjęłam kijek. No i teraz od któregoś odcinka staram się być bardziej yy, wyluzowana, czyli w zasadzie bardziej sobą, już się nie zastanawiać, czy wypadnę poważnie, czy niepoważnie, czy przeklnę, czy jeszcze coś innego się zadzieje, tylko po prostu lecimy z tym i zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi.
Dobra, ty, Madzia.
A ja to chyba mogę powiedzieć, co moja mama na ten temat powiedziała. Mhm. Więc tak ona o, o, o Magdzie, czyli o Honorce powiedziała, że no stara wyga. Moja mama gdzieś jeszcze tam utknęła w latach osiemdziesiątych, więc tak.
No dziękuję ci bardzo.
No ta jedna to stara wyga, no taka wygadana, no a, no a ty i ta druga, no jest okej, no może być, więc no przyznam szczerze, nie wiem, Małgosia, jak mam to odebrać w ogóle, ale z...
Ja myślę, że nie, mo- nie możemy się nad tym za bardzo zastanawiać, zbytnio <laughs> analizować.
dokładnie, tak, dokładnie, no.
Um, no, no co, no głupio mi słuchać było mojego głosu na początku, no bo nie dzwonię do siebie sama i nie rozmawiam ze sobą na co dzień, tak?
I się nie nagrywasz. A ten głos jednak inaczej brzmi, nie?
Dokładnie. Więc to na pewno był taki moment, gdzie yy, mówię, Boże, to ja? Jezu, kto to? Co to jest jakaś obca baba, dziewczyna? Nie wiem. Ale po jakimś czasie stwierdziłam, że no, taki nawet fajny, no, taki lekki, zwiewny, no może być, no.
Mhm.
Jestem zadowolona z tego swojego głosu, chociaż na pewno ktoś może by teraz powiedział, że piszczę, no ale dobra, jak komuś piszczę, to też jest okej, no. Co jeszcze? Staram się nie powtarzać, ale tylko się staram, bo czasami tak się powtarzam. A staram się nie robić błędów i nadal je robię.
Ale rób je. To jest fajne.
Mhm.
No i nadal je robię.
A poza tym naturalne dla ciebie, wiesz.
No, no taka jestem, no.
I mamy element humorystyczny, kiedy mylisz Ursus z Ursynowem.
No, no.
<laughs>
Tak.
To jest moje ulubione.
To, to było mega. <laughs> Ursus z Ursynowem, tak. To był hit.
I co to było jeszcze?
Ale co jeszcze powiem? A, Madzia wczoraj, słuchajcie, muszę wam to powiedzieć. Powiedziała mi, że kupiła pyszną bułeczkę w Morlinach. W Morlinach i przez piętnaście minut, no może dobra, nie piętnaście, starałam się do, dociec do tego, <laughs> no bo dla mnie Morliny, wiecie, no to biznes wędliniarski zdecydowanie. Po czym się okazało, uwaga, że Madzia kupiła tą bułeczkę w Norblinie. No to jest jakaś mała różnica.
No tak. No ja sobie zawsze buduję takie, takie mostki, no. Jak coś mi coś nie pamiętam, to mam mostek i jest okej, sobie zawsze coś tam przypomnę.
Mostek od Morlin do Norblina. Okej.
Był też odcinek, w którym jedna z nas płakała ze smutku i wzruszenia, a wczoraj był odcinek, gdzie płakałyśmy ze śmiechu.
Nie. Tak. Hmm. Tak, dokładnie.
O tak, no tak, no tak.
No i to mi się chyba najbardziej podoba. Jedno i drugie, bo ja kocham komedię i tragedię. Mm.
A, tak.
<laughs>
<laughs> No ja na przykład jeszcze wam powiem, że no ja jestem zawsze panią, uznawana za panią strukturkę, no a tu się dowiedziałam, że jestem chaotyczna. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest komplement.
A kto ci to powiedział?
No, pewna informacja zwrotna taka była, że za dużo chaosu, za często się powtarzam i tak dalej, i tak dalej. No więc nie wiem, to chyba jest generalnie komplement, no, skoro zawsze byłam taka strukturka i w ogóle, i w ogóle, a teraz jestem chaotyczna i się często powtarzam.
No uważam, że powinnaś to przyjąć w ogóle jako komplement.
No właśnie mówię, że tak chyba to przyjmę, no.
Ewidentnie. Tak.
Idziesz w dobrym kierunku, Magda. <laughs>
Ja na pewno wyluzowałam, słuchajcie, na pewno. To prawda.
No tak, staramy się jakoś tu wyluzować przed tymi e, odcinkami. Ja zawsze jestem bardzo zdenerwowana, czuję, że boli mnie brzuch, dostaję rozwolnienia. Nie wiem, czy wypada to powiedzieć, ale mówię. Nie mogę pójść do ubikacji, bo nie mam, nie mam czasu.
Pewnych słów, tak.
Jest, muszę usiąść już tutaj wtedy przy tym, na tym krześle, przed tym mikrofonem.
Ale przyznam szczerze, że mamy bardzo fajną atmosferę, bardzo mi się to podoba. Słuchajcie, mamy tutaj takiego bardzo fajnego Karola. Taki fajny słodziak, no taki grzeczny. On nam tutaj pomaga, stuka, śpiewa piosenki jak potrzeba.
No i wodę, pod, i wodę przynosi.
Mhm. Wodę przynosi, oczywiście, to już nie wspomnę, no, że jest bardzo uczynny, yy, więc też nam umila tutaj jakoś ten czas.
Ja y, wchodzę ci w słowo, Madzia, ale ja myślę, że też y, nie myślę, tylko chcę wam powiedzieć, że ja się po prostu bardzo dobrze czuję i bawię z wami.
Mhm. No ja w ogóle, dla mnie te wypady do Warszawy, słuchajcie, to jest jak, jakbym na Mount Everest zawsze wyjechała. Nie dlatego, że daleko i wysoko, bo to nie jest, ale, ale jest mi tutaj też fajnie, tak? W ogóle atmosfera Warszawy mi się bardzo podoba. Mm.
Y, też chciałam powiedzieć i się pochwalić i zdradzić tajemnicę, że Madzia mi y, zrobiła, robi za każdym razem sesję przed i po. <laughs> I mój styl bycia i ubierania się jest nieco różny od tego, y, z którym za- zaczynałam kręcenie, y, nagrywanie podcastów.
No i z czego ja jestem niezmiernie dumna, bo jestem z ciebie dumna, nie ze mnie, ale z ciebie jestem dumna, że w ogóle pozwoliłaś mi na to.
No, jesteś mistrzynią. I codziennie muszę się trzy razy przebierać, żeby się nauczyć, jak to robić.
Tak, tak jest. A od poniedziałku będę wysyłała rano wiadomości z, z, oczywiście z nakazaniem zdjęć, zrobienia zdjęcia, czy jesteś wymalowana, ubrana, jak wychodzisz do pracy, czy wyglądasz jak dama i królowa, bo niestety, ale nie jesteśmy już księżniczkami.
Tak, to wiemy. Jesteśmy królowymi.
Mhm, dokładnie.
I ja zanim wyjdę z domu, to już będę taka zmęczona.
<laughs> Ty musisz wcześniej wstawać.
Madzia na przykład.
I chyba też im bardziej się tu bawimy, tym łatwiej nam się wszystko robi po prostu.
No. Mhm, mhm. Ten odcinek też jest spontaniczny.
Mhm.
No tak.
Zostało nam trochę czasu i stwierdziłyśmy, że a, to sobie coś jeszcze nagramy.
Zobaczcie, jak to u nas, posłuchajcie, jak to u nas jest.
Mhm.
Nie, no u nas jest bardzo fajnie, no przed każdym odcinkiem, jak to były te wróżki jakie? Modliszki czy co? Wróżki świntuszki.
Świntuszki.
Wróżki świntuszki. Mm, to jest tak, to był papier wróżki świntuszki. A w papierze wróżki świntuszki była butelka Prosecco.
Taka malutka, żeby nie było.
Dla uczczenia dziesiątego odcinka.
O, i dlaczego się zaraz tłumaczycie? I dlaczego się zaraz tłumaczycie, że malutka? Miała trzy litry. <laughs> Miała trzy litry. Nie, no żartuję. Faktycznie była mała, ale to stwierdziłyśmy, że jednak um, tak, dla uczczenia dziesiątego odcinka łykniemy sobie przed tym odcinkiem.
Dla uczczenia dziesiątego odcinka nie, nie powinnyśmy się jej <laughs> wystrzegać.
Tak, dokładnie. I w ogóle wróżka świętuszka to teraz taka nasza patronka. No, chyba jej obrazek trzeba będzie zrobić.
Ale świętusz?
Czekaj, jak, czekaj, świętuszka.
A wiesz co, a niech będzie, że świętuszka, przecież to też jest dobre.
Dryń, dryń, dryń i znowu zepsuł nam się zoom.
Bo trzymasz u góry, bo to trzeba mieć na palcu.
Trzeba, nie umiesz, nie umiesz. Ty musisz jak pierścionek.
Nie umiesz.
O, o widzisz?
No, o.
A.
Widzisz? Ale co za różnica ze świę-, świętuszką a świntuszką? Świntuszka to taka, co robi
Świntuszki.
Świństew, świn,
Świństew.
świństwa.
świństewka.
A świętuszka to taka, która jest święta.
Świńst... Święta. No to ja mówię, że jestem święta. Wróżka świętuszka.
A, okej.
Dobrze, niech tak będzie.
No halo. Wróżka, świntuszka, świętuszka.
Okay. <laughs>
Okej. No dobrze, no to tak sobie myślę, że tyle na dzisiaj jako podsumowanie.
Pora, pora to zakończyć. <laughs>
Pora to zakończyć z godnością. No więc żegnamy się z wami i do usłyszenia w innych, bardziej poważnych odcinkach.
Do następnego razu. Pa, pa. To był podcast O tym się nie mówi, w którym rozmawiamy o życiu, pracy, rozwoju, rozterkach, inspiracjach do zmiany i działania. Zostań z nami na dłużej. Zachęcamy Cię do ocenienia naszego podcastu i jego subskrypcji.